Siemano. Dawno nie było u mnie kluczyka na warsztacie, więc czas jakiś znowu pokazać. Tym kluczykiem da się otwierać, zamykać samochód. Teraz sobie tester włączę. Jest tester. Da się otwierać, zamykać. O. Ale niestety samochód nie odpala na nim, nie ma reakcji stacyjki na ten kluczyk. O, błąd odczytu. Dla porównania sprawny kluczyk to akurat z Forda. Daję odczyt. No i odczytał nam kluczyk. Także rozbieramy i patrzymy, co tam się popsuło. Znaczy ja wiem, co tam się popsuło, bo to już nie pierwsza taka naprawa, także rozbieramy i robimy. A żeby taki kluczyk rozebrać, to tutaj powinien być jeszcze taki mechanicznie pasujący do wkładki kluczyk, ale tu go nie ma. No taki już dostałem bez tego. Żeby wyjąć ten kluczyk, którego tutaj nie ma, tutaj jest taka, tak przesuwa się taki, taki dynks. Jeżeli już wyjmiemy to, tak jak w tym przypadku jak jest już wyjęte, to tam w środku też jest taka, o, przesuwa się taką zapadkę, jak do, jak do wymiany baterii. Czyli przesunąć tą zapadkę trzeba i wysunąć to, o. I wychodzi nam z bateriami. Taki koszyk z bateriami. No a tu w środku mamy płytkę z elektroniką. Ona jest na takim plastiku i tutaj taki wystaje też taki do złapania, o, żeby sobie można było złapać. No i płytka wyjeżdża. Teraz uszkodzony będzie ten, ta cewka od transpondera, także zmierzymy sobie ją. Ta cewka powinna mieć około trzech ohmów. Te wyprowadzenia tutaj, które widać, one są podłączone równolegle do cewki, więc nie ma potrzeby tam się dostawać, tylko można zmierzyć od razu tutaj na tym. No jak widać, jakieś tam megaomy pokazuje przez chwilę. O, prawie sto megaomów. Czyli cewka ma przerwę. Ona powinna mieć około trzech ohmów. Także wylutuję ją i wstawię drugą. Podgrzewam sobie ją z jednej strony, z drugiej. Szybko z jednej, z drugiej, z jednej, z drugiej. Ta strona już mi się rusza. O, jest. Odlutowana. Teraz sobie tutaj tą starą cynę oczyszczę. Zbiorę sobie tą cynę. Nakładam sobie trochę topnika.
Biorę sobie plecionkę. Już ta plecionka do skrócenia jest, ale jeszcze, jeszcze da radę na ten, na ten jeden raz. Ok. Tak to wygląda. Teraz tak, zamienne te cewki wyglądają tak. Powiem szczerze, że ta jeszcze mi się nie uszkodziła, ten zamiennik. Jest po prostu klasycznie tak nawijane. I także dobra, wyjmuję. Zmierzymy sobie też przy okazji. Wezmę jedną. Włączę miernik. No, no i to one gdzieś tam koło trzech ohmów. trzy cztery, jak dobrze pamiętam. No, trzy ohmy niecałe. No i tą trzeba będzie sobie tu przylutować właśnie do tych, do tych punktów tutaj. Ta stara była lutowana do, do tych punktów, a ta będzie wlutowana do tych tutaj. To są te same punkty po prostu. Są różne typy cewek. Także płyta jest przystosowana do, do tego typu i do tamtego. Dobra. Żeby nie było, to jeszcze zmierzę. Czyli ten punkt odpowiada temu tutaj. O, a ten punkt temu tutaj. O, dlatego jak się mierzy tą cewkę, czy jest sprawna. Zresztą teraz po wylutowaniu sobie możemy zmierzyć. Może nawet i zaskoczyła, jak temperaturę dostała. Nie, nie ma przejścia. Czyli jak sobie ją mierzymy, to nie trzeba tutaj gdzieś podkładać, szukać, tylko wystarczy właśnie tutaj sobie zmierzyć, bo te punkty to odpo- odpowiadają tym tutaj, gdzie jest cewka przylutowana. Dobra, lutujemy tą. Zanim sobie przylutujemy, to trzeba sobie przymierzyć najlepiej ten koszyk z bateriami. O, jak się wsunie, żeby, żeby nie przylutować jej za blisko tutaj, bo po wsunięciu kluczyka po prostu wyrwiemy to. Czyli odsuwamy sobie tak, o, z tyle. No, tak będzie dobrze. No i sobie tutaj te nóżki trochę delikatnie profiluję. O. I tak to tutaj przylutuję. Jedną nóżkę. Jak już sobie złapiemy jedną, możemy sobie tu trochę skorygować. O, czy jest w miarę fajnie. No, troszkę jeszcze poprawię. O tak, żeby była tutaj ładnie sobie siedziała. No i teraz drugą. Polutowanie. Teraz wezmę sobie trochę tabalugi.
O, i sobie tu zaraz pędzelek jakiś wezmę. O, jakiś taki tutaj mam. Taki już nie za ciekawy. Wyczyszczę sobie resztki topnika. No i co? I składam to. Jak, wy, jak wyschnie, to, to złożę. Jak topnik już wysechł, to trzeba sobie włożyć tą płytę tymi mikrostykami w stronę tutaj wiadomo tych, tych membran. O, wsuwamy. Cyk, klikło. Teraz pakiet baterii. W dobrą stronę ja to wkładam? Dobrą. O, weszło. No i sprawdzamy. Najpierw czy otwiera, zamyka. Tak, nic się nie zmieniło. Teraz uwaga, czy odczyta nam go? Nie odczytuje. Sobie zapomniałem, że tamtym nie jestem w stanie sprawdzić tego klucza, więc zrobię to autelem. Wybieram sobie Mercedesa. Wybór ręczny. C-klasa, ósmy czternasty. OK. Jednostka sterująca, klucz I R. Wsadzam sobie tutaj kluczyk. Informacja klucza. OK. No jest, odczytał nam klucz, czyli, czyli wszystko jest OK. I tak wygląda najczęst-, najczęstsza usterka tych kluczyków, jeżeli jest brak reakcji na, na stacyjkę, na włożenie kluczyka, nie słychać blokady kierownicy i tak dalej, po prostu jakby się go nie włożyło, nie? Najczęstszą przyczyną wtedy jest właśnie usterka tej cewki. Taki typ tutaj do tego klucza. Taki typ cewek. Także tyle, na razie, do zaś.